On wręcz powiedział, że gdyby nie miał działki, to już by chyba nie żył, bo on musi rano wstać, on musi się ubrać, on musi pomyśleć, co zrobić tego dnia.
Mhm.
Także to jest motywacja, to jest całe życie.
Tak, dziękuję. Mhm. Tylko to, to jest powiedzmy państwo w państwie, jak to mówią niektórzy.
Nie jest państwo w państwie, bo Związek Działkowców działa na podstawie uchwalonej ustawy przez Sejm. To Sejm, władza ustawodawcza uchwalała tę ustawę, ona była konsultowana. I poza tym Trybunał Konstytucyjny już tą zgodność raz parę lat temu sprawdzał. I to zakwestionował, zakwestionował, ale to, to jest zgodna z prawdą.
No to o co, o co idzie gra, panie prezesie?
No chodzi o, gra idzie cały czas, jak tu pani już nadmieniała, rozmawialiście, że gra chodzi, idzie o pieniądze, chodzi o wyrugowanie działkowców z wielkich aglomeracji miejskich, z centrów miast, dać te rozbicie związku, bo jak jest, jesteśmy, my jesteśmy siłą, jak jest nas dużo, bo ponad milion osób, członków w związku. I chodzi o to, a jak gminy by przejęły ogrody, to pojedynczych działkowców to wyłuszczą bardzo szybko.
Milion w kraju.
I rozbiją. Gmina da albo w dzierżawę na rok, na dwa, czy na pięć, czy na dziesięć, jak się trafi jakiś deweloper na cele komercyjne za wielkie pieniądze, to sprzedadzą te tereny. I tu nie chodzi o, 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 o działkowców i nikt nikogo nigdy, żadna gmina nie uwłaszczy, jak była kiedyś taka propozycja, teraz to nic co nie ma z Trybunałem, ale kiedyś takie zakusy od dwudziestu lat są różne, kiedyś taka była.
No była, była. No żeby własny, no no.
I chodzi o wywłaszczenie działkowców, rozbicie, zlikwidowanie ogrodów i sprzedanie ich gruntów. I to jest cała podstawowa sprawa. To nie trzeba wielkiej żadnej polityki.
Żadnej polityki. Ale z drugiej strony, nie, no chociażby o tych, co pani mówi, że część pieniędzy wraca chociażby w formie dotacji, na przykład na jakieś inwestycje, no nie wiem.
Na inwestycje w ogrodach.
Ale dobra, no ale...
A teraz jeszcze mówię, pan, bo pan mówił, zaczął o tych, yy, wątek taki był dobry, że ma wyłączność monopol związek.
No monopol.
Nie, ale związek nikomu nie broni, proszę bardzo, niech powstają inne organizacje, jakie chcą, niech nabywają
Ale co?
I sobie, i sobie tworzyć ogrody.
ziemię i niech tworzą ogrody inne, no. Ale oni chcą zabrać te,
Ale teraz...
Związek.
te, które ma związek. Na tych gruntach chcą robić stowarzyszenia, różne ogrody, co ma związek.
A to niech sobie sami tworzą.
Jakim prawem, jak związek tyle zainwestował i związek to prowadzi, no. To niech organizacja, związek nie przeszkadza w, w utworzeniu innych organizacji.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Bierzcie, pozyskujcie grunty, zakładajcie ogrody, ogrody swoje, my do tego nic nie mamy. A ci przeciwnicy nasi.